Siemanko, dzisiaj kolejny odcinek Codziennie Lepszy. Miałem nagrywać na temat opinii, ale pewnie nagram to jutro, bo dzisiaj tak spontanicznie jesteśmy z żoną na grzybach, więc pogadamy sobie o odpoczynku. Bardzo często jest tak, że myśląc odpoczynek, wybieramy scrollowanie mediów społecznościowych, oglądanie seriali lub jakieś inne działania związane dalej z siedzeniem, z korzystaniem z technologii, z biernym oglądaniem czegoś, graniem, czy czymś po prostu, co dalej utrzymuje nasz umysł w tym samym kontekście, w którym jesteśmy często w pracy, szczególnie jeśli pracujemy umysłowo, jeśli ktoś pracuje fizycznie, to leżenie przed telewizorem czy granie na kompie jest super odpoczynkiem, czytanie książek i tak dalej, ale jeśli pracujesz umysłowo na co dzień, gadasz z klientami, nie wiem, siedzisz w jakichś tabelkach, w Excelach, w biurze i siedzisz przede wszystkim i twój odpoczynek sprowadza się do scrollowania palcem mediów społecznościowych, co i tak robisz w robocie, umówmy się, to mam do ciebie złą wiadomość, nie bardzo odpoczniesz. Przede wszystkim efektywny odpoczynek w takim kontekście powinien zawierać ruch, czyli najlepiej sport jakiś, albo spacer, ale to będzie zmaksymalizowany efekt tego, jeżeli ten spacer lub ruch będzie odbywał się na świeżym powietrzu, gdzie jest pełno zieleni, tak jak tutaj, gdzie jest na przykład las, jakiś park, gdzie jest możliwość odcięcia się od wszystkich bodźców, bo dla twojego umysłu nie ma, twojego mózgu nie ma takiego większego znaczenia, czy ty cały czas siedzisz w mailach, Excelach i dzwoniących telefonach, czy później, scrollując palcem Instagrama, cały czas gada ktoś do ciebie dalej, cały czas wyskakują ci jakieś rzeczy na ekranie, cały czas przyjmujesz jakieś informacje, to dalej jest męczenie, męczenie umysłu. W momencie, kiedy odetniesz się od tego na chwilę, dasz sobie wytchnienie, zmienisz całkowicie kontekst, dotlenisz mózg, poruszasz się, zwiększysz ciśnienie, tętno, dostarczysz więcej tlenu, wyciszysz się, wtedy dla twojego mózgu to jest odpoczynek. Dużo zieleni, dźwięki natury, ptaki i jest zupełnie inaczej. Godzinka, dwie, czegoś takiego. Nie mówię codziennie, ale nawet jeżeli jesteś przebodźcowany swoją pracą, permanentnie zestresowany, idź do lasu. Jak rapował Don Guralesko, idź do lasu, niech ci poukłada w głowie.
A szczególnie jeśli prowadzisz biznes, pracujesz kreatywnie, to jedno takie wyjście do lasu na kilka godzin, czy do parku, czy po prostu posiedzenie gdzieś tam na świeżym powietrzu, poprzebywanie w miejscach, w których nie przebywasz w pracy na co dzień, nie tylko jest ci w stanie dać wzrost kreatywności, wzrost skupienia, ale także dostarczyć nowych pomysłów. Bardzo często te pomysły po prostu same wpadają do głowy, nawet jeśli nie podczas samego spaceru, to po nim. Więc warto z tego korzystać, bo sam już fakt tego, że słyszysz rzeczy, których na co dzień nie słyszysz, czyli ciszę, oddźwięki natury i tak dalej. Masz pełno zieleni, dużo tlenu. Już sam fakt tego daje ci możliwość dostępu do rzeczy, których normalnie dostępu nie masz. Do nowych myśli, nowych pomysłów, połączenia rzeczy w głowie w inny sposób, przemyślenia czegoś, zmiany perspektywy. Zmiana całego otoczenia wymusza na twoim mózgu zmianę perspektywy myślenia również. Warto z tego korzystać, bo to nie jest nic skomplikowanego. Jest to bardzo prosta rzecz do zastosowania. Na pewno w twojej okolicy są jakieś lasy, parki i miejsca, w których możesz być bliżej natury i w których możesz skorzystać z tego wszystkiego. Szczególnie, że teraz jest taka pora roku, w której możemy to robić. Jest fajnie, zielono, ciepło. A dodatkowo, jeśli się wkręcisz tak jak ja, to możesz poszukać sobie grzybów, z których można zrobić wiele fajnych rzeczy. I mieć też fun, jakiś cel w tym wszystkim, żeby zająć głowę myśleniem nie o swoich problemach, tylko o tym, gdzie jest ten pieprzony grzyb. I w ten sposób możesz się zupełnie odciąć od tego, co na co dzień zajmuje twoje myśli. Pozdrawiam cię, skorzystaj z tego. Ja idę dalej szukać grzybków i robić kroki. A jutro widzimy się w kolejnym miejskim odcinku Codziennie Lepszy, gdzie będziemy gadać o tej całej produktywności i tym wszystkim. Ale pamiętaj, że czasami największy wzrost produktywności daje dobry odpoczynek, a dobry odpoczynek to nie jest przyjmowanie kolejnych bodźców i informacji przed Instagramem, tylko wyjście na świeże powietrze, dotlenienie się, zmiana perspektywy, poprzebywanie wśród natury. Trzymaj się.